Hejka, hej, cześć, hej, hej! <laughs> A jesteście crazy, ja pikole. A, a słuchajcie, co mi się zrobiło? Tak jak na was teraz patrzę, takie mam wrażenie, że to, co tak do was mówię, to to już się kiedyś zdarzyło, nie? Naprawdę, takie mi się to żywe zrobiło. Ja pitole, mówię wam. Bez kitu, nie? Ale słuchajcie, a w ogóle chciałem wam opowiedzieć taką krejzolską historię, która mi się ostatnio przydarzyła, mówię wam. Szok normalnie, ale nic się nie bójcie, bo ja w ogóle z każdej opresji to wychodzę ogromną ręką, nie? Także spoko, nie? No, słuchajcie, nie? Z moją psiłą Gabryśką taką, nie? Krejzolką jak ja, wybrałyśmy się do Maćka na imprezę, nie? Wiecie, który Maciek? Ten taki przedstawiciel w Bebiko. Taki FIFA Rafa tego, tamtego, służbowe Pikacento, taki cwaniaczek, nie? Kojarzycie? Kojarzycie go, tak? O, ty krejzole, hejka. No i słuchajcie, on taki trochę zniewieściały jest, nie? Nie? Kojarzycie to, nie? Ja w ogóle raz tak dowaliłem, bo byliśmy u niego na imprezie, nie? I graliśmy w te, takie te e, kwadraciki te, e, Scrabble, nie? No. Słuchajcie, ja z nim byłem w drużynie, nie? I on podpowiadał, nie? I miał położyć H. I miałby dużo punktów, nie? I ja w ogóle jestem taka crazy, ja pokonałem, nie pomyślałem i tak na całą parę, słuchajcie, mówię, zobaczcie, miał dać K, a on pedał. Ja pikole, mówię wam, nie? Ja w brech, Gabryśka w brech, już mi się brechtałem, mówię wam. Szok, nie? Ale jesteście crazy, przestańcie, nie? No ale słuchajcie, no, no i z Gabryśką się wybieramy do Maćka na imprezę, nie? No i bierzemy drive, nie? Mówimy, że na Lwowską ulicę chcemy, nie? A driverz nas dookoła wiezie, nie? A przecież my, kurwa, warszawianki jesteśmy, nie? Już, już w Warszawce cztery miechy siedzimy, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? A Gabryśka jest taka crazy, nie? I do niego z grubej rury, no co pan od portala, nie? Tak do niego, nie? Ja mówię, ty jesteś głupia, crazy, nie? Ten się zdenerwował, nie? Mówi, jak wam się nie podoba, to spierdalać, nie? No to my wysiadamy, Gabryśka do niego fakolce tego i my trzeci. Ten zawraca, słuchajcie! Mówię wam! Naprawdę! On zawraca, my spierdalamy, w ogóle, słuchajcie! Psy szczekają, mówię wam! Taka crazy night, szok! Mówię wam! No, skitu, nie? No i słuchajcie, już autobusów w ogóle nie było nic, nie? No to z buta idziemy z Gabryśką, tam sobie coś śpiewamy, tam don't you know, pump it up, to rzecz, nie? To pump it up, don't you know, pump it up, don't you got to pump it up, don't you know, no.
Ale przestańcie, jestem taka, jestem taka crazy, bo... No i słuchajcie, idziemy w ogóle z buta, z Gabryczką tego, tam w ogóle śpiewamy sobie, nie właśnie, tam chłopaki zaczepiają, a weźcie przestańcie, te rzeczy, nie? Słuchajcie tego, nie? Przychodzimy do Maćka, słuchajcie tego, a jego nie było! Hejka! Ale jesteście kręcone!
To twoja drużyna to jest pojechana.